Kolejna redakcja, bardzo proszę.
Dzień dobry, Jan Piotrowski, T V N dwadzieścia cztery, kłaniam się. Panie premierze, czy jest, czy czekają nas przyspieszone wybory, jeżeli nie porozumiecie się z Solidarną Polską co do likwidacji Izby Dyscyplinarnej? Dzisiaj pan marszałek Terlecki powiedział w jednym z wywiadów, że taki wariant jest możliwy. Czy pan podziela to zdanie? Dziękuję.
Ja jestem optymistą z natury i myślę, że się porozumiemy. Poza tym e, na, myślę, że trzeba będzie e, także przedstawić e, całość spraw w następujący sposób. Otóż tutaj wraz z ustawą prezydencką jest możliwość zatwierdzenia środków stu kilkudziesięciu miliardów, tak bardzo potrzebnych środków dzisiaj, po to także, żeby redukować inflację, żeby redukować oczekiwania inflacyjne i myślę, że także inne siły parlamentarne powinny zastanowić się, czy odrzucić te środki, które będą dla Polski skierowane po to, aby prowadzić swoje jakieś drobne, partykularne kalkulacje, czy przychylić się do zagłosowania za tą ustawą. A więc myślę, że opcji jest dużo i um, jestem umiarkowanym optymistą.
Dziękuję bardzo.